Siema, z tej strony Pan Nanek. Dzisiaj pokażę wam tylko jedną stronę. Tak. No, no dobra, tam dwie pokażę. Jedną będzie C S G O Live. Gdzie, kiedy wpiszecie kod Kiki jedenaście, tak jak zawsze, dostaniecie czterdzieści centów. Tak? Nie, to jest coś innego, nie? Czegoś tam, no dobra, tam, <laughs> no jakiś tam groszy tam, co nie? Coś tam dostaniecie. Możecie sobie potwierać różne skrzynki. Są tu fajne, też niefajne, ale też... Gdzie to było? A, to to było? A, są tutaj takie, zwykłe. A co to jest za skrzyneczka? A, parę procent szans na klucz. O, wracaj do mnie, myszko.
Igor, grasz z nami Michałem w C S a?
Poczekajcie, tylko skończę nagrywać ten odcinek. Przywitaj się z moimi widzami.
Hello!
Tak, nagrywam. Fajna strona, tylko nie wiem, czy się da wypłacić. <laughs> Piszcie mi w komentarzach, czy się da wypłacić. Dobra, to tak. Tam macie takie zwykłe, a tutaj macie zrobione chyba przez ludzi. Was przesyła na różną taką stronę. jeden procent szans. Za pięć centów. A zobaczymy ile. Mm, razy dwa. Hmm, zobaczymy. A spróbujemy. No dobra. trzy, dwa, jeden, co on trafi, co trafi, co trafi, co trafi? Zwrót, zwrot czy nie zwrot? Tu przegraliśmy. Close. Tutaj mamy inwentory, a spróbuję wypłacić. Tylko muszę swój trade link. O. Withdraw.
Nie wiem, czy to trzeba. Nie wiem, e-mail swój napiszę na przykład. Macie. Dobra, jeszcze pootwieramy trochę. Mm. Mamy trzydzieści dwa. Noob case. No zobaczymy, ile ona. trzydzieści aż. A spróbujemy test spin. Nie będzie skrzynka, to źle wróży. Widzę, żebym tutaj na pewno nie zarobił, więc tu się nie opłaca. Nie upyla się. A patrzcie, tu za każdym razem coraz inna jest. E, P, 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 P. Troll. Czy to? Aha. <laughs> Nieźle. Nieźle zrobił. Ale nie dzięki. Mm. Easy knife? Mhm, easy knife. zero procent szans. Tam jakieś sz- szanse są. Dobra, po co ja to otwieram? Mm. To. Siatka safari. dziewięć, osiem, dziewięć, siedem, trzy, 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 trzy. Może się zwrócić to. Buy this case. To może się nawet zwrócić fajnie. Mhm, jak popatrzyłem, ile to jest procent, to wątpię teraz. Czy on nie opkuje? No i nic. Trzy centy.
Czekam, aż mi się coś zwróci tak w ogóle. A to? Ile? Spróbujemy testowo. A to by mi się nawet zwróciło, jakbym to dostał. Open case. Open case. Buy this case. Zobaczymy. Jak mi się zwróci, jestem bogaty. Aż o cztery centy więcej. W co wątpię, patrzcie, skrzynka. Skąd ja to wiedziałem? Czemu? Czemu? Nie stać mnie. Czemu? Mhm, dziesięć procent. To by chciał. Znowu mam milion tych stron. Akurat jedenaście. Co to? dwadzieścia pięć procent. To? Co to? Aha. zero przecinek zero cztery procent. trzydzieści trzy. Mhm. Będzie coś mało opłacalnego, zgaduję. Aha, to się ładuje milion godzin, więc dzięki. Next page. Next. Next. Kolejna. Kolejna. No way. Zobaczę. Zgaduję, że skrzynki. Nie jeden procent, ale dużo. Chcę zobaczyć. Chcę przetestować. Co? A. A to się nie opyla. Znaczy nie opłaca. Jestem na tej. Next page. Losowe? Tutaj z tego muszę coś otworzyć. To? Mhm. Ciekawe. trzynaście, nie stać.
Ile to? Mhm, więc to też się nie opyla. No patrzcie, jaki to z tego zysk. No i znowu mi się myszka zepsuła. No, już działa. No i kolejne, co się nie opyla. Hihi, serduszko. Poczekaj, jaki, ile? Dziewięć. Spróbuję. Jak mi dropnie, chociaż coś zarobię. W co wątpię, patrzcie, no. I wiedziałam, że tak będzie. To jest niedobre. Nie płacą mi. Otwieramy ostatnią <laughs> skrzynkę, jak znajdziemy za cztery. Tu jest jakaś, ale to zgaduję, że z samymi skrzynkami. No takiej to się w ogóle nie opłaca. Usuń. Kolejna. Nul. Nul. Pięć. Nie stać mnie. Jestem biedny. Trzy. Trzy. Nie chcę za cztery, albo za dwie, za dwa. Nie opyla się. Mm, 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 mm. Szukam jakiejś fajnej za cztery, ale patrzę i to chyba nie będzie. Sześć. Trzy. Co zgaduję, będzie jeden na milion. Sześć. Trzy. No i patrzcie, i tu będzie jeden na milion. Patrzcie. No zero procent, brawo ty. Takie się nie opylają. Komu coś takiego? Po co komuś tak coś takiego? Ej, nie, bo ja zaraz otworzę taką za trzy, co nie? Bo to będzie niedobre. To będzie niedobre.
Też gram. Tak. No dobra, musiałam zrobić cięcie i się zdecydowałam, że otworzymy tak. I przy okazji jeszcze poszukam skrzynki i się zdecydowałam, że nie chcę już się szukać i otwierzy, otworzymy tako. Buy this case, open case. Co? A, bo to trzeba mieć cztery plus jeden. Więc musimy za trójkę kupić, a ja pomijał. No to szukamy za trójkę, no co zrobisz teraz? A teraz same czwórki będą. A nie jest trójka. I, easy knife. No dobra, otwieramy. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. A tu, a tu kosa. Patrzę, kosa, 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 kosa w plecy. Pu, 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 pu. A gdzie kosa? Dobra. Inwentory. A gdzie jest reszta? Aha. Musimy wpłacić po pier- na tę stronę pięć skinów, żeby... Znaczy pięć euro, żeby stąd wypłacić, więc nie wchodźcie. <laughs> I drugą stronę to każdy powinien znać. To taka fajna Drakemon. Tak. Wydałem na niej przed chwilą niedawno siedem dolarów. Fajna. No, fa- poczekajcie. Tak, jak wpiszecie kod, od dzisiaj to jest.
Teraz zobaczymy. No dobra, tutaj kod jest pannanek. Jak chcecie, to możecie. Możecie po prostu ten wbić, otrzymać tam czterdzieści, czterdzieści pięć. No i dwie skrzyneczki fajne. Ja dostanę zero przecinek zero jeden, a wy dostaniecie zero przecinek czterdzieści pięć, opłaca się wam, opłaca. Tak. O co chodzi? No dobra. Kody wpiszę wszystkie. Jak chcecie wejść na tamtąd, to będzie kik jedenaście, tu pananek. Oczywiście wpiszę. No, dziękuję za obejrzenie, do widzenia i pa pa.